Mikołaj Roznerski, nowy prowadzący program The Floor i miłośnik mocnych wrażeń. Zapytaliśmy go, czy lubi ryzyko, adrenalinę i nowe wyzwania. Posłuchajcie, co nam zdradził.
Mikołaj, przed tobą nowa przygoda.
Nowa przygoda, bardzo się cieszę, nowe otwarcie w moim życiu, nowe obowiązki, nowe wyzwania zawodowe. Czemu nie? Rzucam się na głęboką wodę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wspaniale.
Głęboka woda, więc ja cię zapytam o to, czy ty lubisz ryzykować, lubisz sprawdzać się w rzeczach, które są dla ciebie nowe?
Bez ryzyka nie ma zabawy. Lubię ryzykować w swoim zawodzie. Gdybym nie ryzykował, to bym się po prostu uśpił i wtedy by było nudno, a ja lubię, jak się coś dzieje.
Muszę ciebie zapytać o taką przygodę twoją najlepszą, którą najfajniej wspominasz w swoim życiu.
Miałem 40 euro w kieszeni, wyruszyłem spod stacji benzynowej we Wrocławiu, a skończyłem 3 tygodnie później na plaży w Lizbonie. I to była taka przygoda, gdzie pojechałem po prostu stopem i miałem popłynąć jeszcze do São Paulo, tam po prostu popracować na statku, na transportowcu, mieć wspaniałe wakacje, ale okazało się, że się dostałem do szkoły teatralnej i muszę wrócić w październiku, więc to São Paulo sobie darowałem.
W twoim zawodzie ryzykowne są różne sytuacje takie kaskaderskie. Czy ty w takich sytuacjach korzystasz z pomocy kaskadera, czy sam robisz takie trudne rzeczy?
Jeżeli chodzi, no, ja jestem po takiej szkole kaskaderów w Londynie, może z 2 razy wykorzystałem te umiejętności <laughs> gdzieś, ponieważ produkcje nie zgadzają się na to, żeby, no wiesz, dni zdjęciowe, 30 dni, każdy dzień zdjęciowy to tam kilkaset tysięcy złotych, to producent sobie nie pozwoli na to, żeby to aktor skakał. No chyba że się produkuje samemu film jak Tom Cruise, to można skakać z wielkiej skały, bo się samemu sobie płaci, ale tutaj producenci raczej na to nie pozwalają, więc jest szereg wspaniałych kaskaderów.
Ale korci cię czasem.
Korci mnie, znaczy te wszystkie bójki, wszystkie jakieś takie wyskoki z samochodu. Staram się, mogę ja, mogę ja. <laughs> Jak to jest na tyle bezpieczne, że nic mi się nie wydarzy, to tak producenci pozwalają.
A czy jest coś w twoim życiu, czego się boisz, ale jednocześnie chciałbyś tego bardzo spróbować?
Nigdy nie jechałem na rowerze bez trzymanki. Jechałaś kiedyś na rowerze?
Jechałam.
Ale widzisz, a ja nigdy nie jechałem. Mam nadzieję, że spróbuję trochę, poćwiczę jazdę bez trzymanki.
Wspomniałeś o tym, że dużo rzeczy szalonych robiłeś, więc ja muszę cię zapytać o te szalone rzeczy. Jak bardzo szalony jest Mikołaj?
No tak, że czasem potrafi nie spać 48 godzin, bo dużo pracuję. Kręciliśmy jeden z filmów, były akurat skoki spadochronowe, a ja mam kurs spadochroniarza, więc nikomu nic nie mówiąc, po prostu pojechałem sobie skoczyć, bo tak mnie to bardzo korciło. Oczywiście dopiero później powiedziałem, więc wszyscy się pytali, gdzie jest Roznerski, skoro nie ma go w hotelu, a Roznerski tam latał. Tak, więc takie różne rzeczy, które wiążą się z adrenaliną. Bardzo lubię adrenalinę, chociaż jak jestem starszy, to już może troszeczkę mniej i bardziej uważam na siebie, wiesz, dziecko, rozumiesz, nie chcesz, masz dla kogo żyć, więc jak...
Dlatego teraz jest inna adrenalina.
Dlatego teraz jest inna adrenalina, jest to adrenalina tu i teraz. Uff, i brakuje mi tchu.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.